Cześć, dzień dobry, z tej strony TitaniX, witajcie, słuchajcie, w sumie w pierwszym odcinku z Minecrafta, słuchajcie, jestem mega zadowolony z jednego ważnego względu, uwaga, wie, wiecie jakim teraz mikrofonem nagrywam, wam powiem. Nagrywam teraz mikrofonem z telefonu, nie dyktafonem, tylko sobie zamówiłem taki kabel mini jack i po prostu jest super jakość dźwięku, mam nadzieję, że przynajmniej taka będzie. No, więc słuchajcie, nie ma na co czekać, taka okazja może już się nie powtórzyć, zostawcie subskrypcję, mam nadzieję, że to widać, nie wychodzę gdzieś tam poza kadr, bo niestety nie mam podglądu na to, więc możecie tu zostawić piękną, śliczną subskrypcję, a my, słuchajcie, dzisiaj witam was w MinecraftParty. I dzisiaj sobie wejdziemy na jakąś fajną arenkę. Mam nadzieję, że już łapka w górę zostawiona o tych, o takich rzeczach, aż takich to chyba już nie muszę przypominać. O subskrypcji chciałbym, ponieważ, ponieważ byłoby mi naprawdę bardzo miło, gdybyście taką subskrypcję zostawili. I będzie mi troszeczkę, słuchajcie, ciężko grać, ponieważ mm, nie mam słuchawek. Mateusz... Mateusz nie ma słuchawek. Mateusz... Mateusz nie ma słuchawek. Mateusz... Mateusz nie ma słuchawek, nie. Ale dałem sobie taki challenge, żeby nie było, że wy mi za darmo dacie subskrypcję, to żebym ja miał trudniej, to ja jeszcze sobie zagram bez słuchawek. Mm, jakiś fajny, jakaś fajna miejscówka by nam się przydało. W ogóle mam nadzieję, że będą dźwięki nagrywane frapsem. By było miło. Czekajcie, w ogóle. Właśnie, może ja... Nie, mam, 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 mam dźwięki, dobra. Musimy sobie, słuchajcie, wziąć jakieś dobre tutaj miejsce. Wow! Wow, ole! Co to było? Teraz na skos. O kurczę, i, i niestety, który ja jestem, słuchajcie? Aj, nie, nie za dobrze. Trzy, dwunaste miejsce. Ktoś wygrał pięć aren z rzędu? To cheater jest. <laughs> Nie, to nie da rady, słuchajcie, pięć aren z rzędu wygrać. I, do, i dostał dwa i pół tysiąca. Czyli ja mam teraz około dwa tysiące, powiedzmy, że dwa i pół, bo mam tam około trzech. Ja to zbierałem, słuchajcie, przez jakieś... przez rok. A on tyle może dostać w sekundę, od tak. Yy, yy, to są tylko kilka słów, może to określić. Tusk okradł całą Polskę. Yy, tylko to, tylko te słowa. Jak na razie nie idzie mi, słuchajcie, źle. No, nawet jestem trzeci, ja wam powiem. Dziękuję, dobranoc, słuchajcie, już teraz to subskrypcja i łapka w górę naprawdę powinna być zostawiona. Ja w tym momencie to w ogóle już nie żartuję. No dobra.
E, możliwe, że ten telefon, nie dość, że ma bardzo dobry mikrofon, hashtag skromność, to możliwe, że niestety będzie zbierał po prostu wszystkie dźwięki, jakie będą, więc w tym momencie rodzice wyjeżdżają, ja jestem sam w domu. E, I po prostu to możliwe, że też będzie słychać. I po dźwięku możecie poznać, e, jakim samochodem wyjeżdżają moi rodzice. I mi to napisać w komentarzu, e, że teraz już wiecie, gdzie ja mieszkam, bo usłyszeliście, jakim samochodem wyjeżdżam. Oj, dobra, to teraz trzeba, słuchajcie, po białych. To jest skupienie na maksa. O kurde, jak się wszyscy trzymają tutaj. O kurde. To jest pomarańczowy. Mam jeszcze biały. No ej, no gincie trochę, hej. Patrz, jak mój wolno konik jedzie. To ja chyba mam mniejszego konika. Słuchajcie, jeżeli um, jest taka niezręczna właśnie cisza, kiedy jest dużo osób i jest właśnie cicho, nikt nie ma e, co do powiedzenia mieć, nikt nie ma co, co nam tutaj powiedzieć, to uwierzcie, że to nie jest taka niezręczna, niedobra sytuacja tylko na przykład dla nas, tylko że dla tej drugiej strony też. Eee, słuchajcie, mamy szansę naprawdę na wygraną. I on to chyba szybciej... O. Jak zsiąść z konia? O kurde. Pięciokrotnie naciśnięcie klawisza shift. Ej, dobra, wiecie co? Ja nie mam szans. dwudzieste trzecie miejsce to... Przedostatnie. Lada moment, wybuchnie. I teraz ja będę wybuchowym belkiem. Dobra, i teraz ja będę wybuchowym belkiem. Znowu nie ja? Okej, dobra, to jest, to jest całkiem fajne miejsce. O kurde, nie, kto, skąd, skąd, skąd? W ostatnim miejscu to tak to...
Więc to by było na tyle. Weź mi firanka, nie przeszkadzaj. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie. Niestety nie doszliśmy do końca, ponieważ telefon mi się wyłączył i przestał się nagrywać dźwięk. Ale słuchajcie, jeżeli komuś się ten odcinek spodobał, naprawdę docencie to, docencie to, ponieważ to jest dla mnie, dla nas, dla twórców. Ja może trochę za bardzo mówię dwadzieścia subskrypcji, już mówię sobie twórca. To jest naprawdę bardzo ważne, docenić, docenić. Ja produkuję się. Pewnie ten filmik będę montował około trzech czterech godzin. I teraz najważniejsze to jest, żeby to docenić. Zostawcie subskrypcję, w opisie macie link. Mieliście kilka szans w, yy, podczas filmu. Bardzo wam za to dziękuję. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.